Jedziemy na wycieczkę. Nie umiemy rozłożyć do końca dachu.
Nie no, nie, że nie umiemy, tylko coś jest nie tak.
Jesteśmy w Maspalomas.
Something's in the air.
Na skróty, Basiek, na skróty.
No tu jest najlepiej.
Matko święta, ile to jest piachu. YouTuberka, trzeba robić wyświetlenia. Wszędzie, nawet największej w kuwecie na Gran Canarii.
By się przydał jakiś. Jeden już jest. Do noszenia plecaków. Nie no, powiem wam, sama przyjemność w 30 stopniach po piachu chodzić. <laughs> A tam jest Fata Morgana chyba. Wiecie co, nie chciałabym się zgubić na pustyni. Ale macie dwa w jednym. Gran Canaria i Egipt.
Jakiś dylemat?
No jak macie dylemat, to wybierzcie Gran Canaria.
A piramidy to tylko finansowe.
Tak, dokładnie. Tak, widać głowę mojego małżonka. Hotel Rio. Ale powiem ci, że szału nie ma. Myślałam, że będzie tu lepiej. Tu macie miejsce, w którym kręcono Mięsnego Jeża. Pamiętniki z wakacji.
Bo w sumie, wiesz, Playa de Ingles to jest plaża angielska.
No. Tak, to jest Playa del Ingles.
W tłumaczeniu na język polski.
No tak, wiem.
To już wiemy, dlaczego tutaj jest, tak jak jest.
No ale jest masakra, wyobraźcie sobie, leżycie sobie tutaj i cały czas wam przed oczami chodzą ludzie, niby wielka, potężna plaża, te wydmy robią wrażenie, no bo robią. Fajnie, fajnie na to popatrzeć, fajnie to wygląda, ale zdecydowanie tam, gdzie jesteśmy, czyli w San Agustin, jest dużo przyjemniej, tak kameralnie i na tej plaży jest spokój, a tutaj jest wszędzie młyn i pełno ludzi. Nie?
Tu skręcamy.
I can feel it everywhere.
Every color seems to bloom, and there's light in every room. Now they're looking up, I can see it in your eyes that lately it's been tough. But now the sun is rising, and we're new people. Let's be new people. There's
Patrz, jakie zejście łagodne do wody dla dzieci. Pięknie. Patrz, jaki tam jest widok z tych apartamentów. <laughs> Tutaj jeździ na wakacje pewnie Jennifer Lopez. <laughs> Niesamowite, nie? Pięknie to.
Ale malutko.
No właśnie, ale ma swój urok przez to.
To może ta zatoczka, nie?
Ale patrz, jaki żółty piasek. To jest ta wysepka usypana w kształcie serca.
No nie widać.
No musiałbyś mieć dron.
Albo mieszkać.
Albo z góry, no. Zobaczcie, jak tu pięknie, ale tu muszą być animacje i wszystko. Kurde, chyba kogoś oglądałam, kto był w tym hotelu. Musimy sprawdzić ten hotel.
Siedzieć na balkonie i
Możemy przyjechać tu na wakacje. Nie? Młody by tylko windą jeździł tam.
ryby tam jakieś.
Całe wakacje.
Wiesz, możesz sobie siedzieć w pokoju.
Co?
Sobie siedzieć w pokoju i oglądać ryby.
Animacje, no.
Ładnie to o to mi chodzi.
Ładne, bo jak nie to byś... A takie miałam fajne ujęcie, jak on zawraca. Patrz.
No jest na telefonie.
I się...
Ja
Ale to na Instastory i mi się...
to mam tu, nie przejmuj się.
A nieważne. Jak mi się włożył.
Specjalnie się popisał przede mną, bo mu kiwłem głową. Jest godzina, nie wiem, okolicach godziny 13. Trzy dychy.
Trzy dychy w kark wali. Marzec jest chyba 14. 14 marca. Także jakby ktoś nie wiedział, co ma robić w tym okresie, a budżetowo nie puszcza go na przykład lipiec, bo pewnie te ceny będą z kosmosu, to w przyszłym roku warto ruszyć według mnie. Nie mam doświadczenia w tym, bo pierwszy raz takie coś robimy. No to pogoda jest petarda. Tłumów jakoś takich nie ma wielkich. Ale a ceny przystępne. Bo później jak pokazywała kierowniczka, no to już było od kwietnia już drożej. Także młoda Unia w naszych sercach. No i jesteśmy niby na tej wyspie w kształcie serca. To można mieć widok pokoju. To jakby ktoś chciał zobaczyć delfiny, to już widzieliśmy. Spoko miejscówka. To jest takie wyważenie właśnie między taką komercją jak Maspalomas,
Ale jest elegancko, wiesz, nie ma takiego
ale a takim spokojem, tak jak u nas w San Augustin. No Maspalomas to typowo, no to jest taka rzeźnia.
rzeźnia, nie jedźcie tam.
Przemielić
Jakby
przemielić turystę i zostawić.
i wypluć.
I to...
Mówię wam, dramat. O jednym tylko myśli. Czasowicz. O pomarańczach i arbuzach. I o brzoskwiniach. Za dużo tu tego na plaży.
O pierogach z truskawkami.
I potem się chłopu się odkleja.
To proste cały czas.
Naprawdę. Za dużo dup naokoło.
Popatrz, ryby, nakręć te ryby. Tu.
No ale co, no ryby.
No ryby, za chwilę je zjesz.
No właśnie. Nie zjem, bo nie zdążę na obiad. Powiem mi sorry, we close.
Nie no.
No powiem ci, że jest tu przepych.
Nagraj.
Nagrywam. Kupujemy tu mieszkanie. Nie? Za moje. <laughs> Jakbym kupiła tu mieszkanie, to zwalą.
O, tutaj to, chyba to. Tutaj to, o.
Jakbym kupiła tu mieszkanie, to bym was zapraszała tutaj za euro. <laughs> Ale dla widzów byłby kod rabatowy. <laughs> Na hasło Natural Crew mielibyście chipsy w Sparze gratis. <laughs> Nie no, żartuję sobie teraz. Bo to jest unbelievable. Unbelievable. To jest niesamowite.
A ile tu pokazuje temperaturę?
100 stopni.
Nie, no spokojnie.
No, nie pokazuje ci tam 26.
26.
Ale w słońcu jest 34, dobrze. Tak grzeje, że to jest nie... Widzicie, my jedziemy cabrio, a nie wieje, bo...
Tu też mam, bo to jest ta patalawaka. Tutaj normalnie musi.
Widzicie, i tu jest to wszystko na miejscu, te miejscowości, więc jutro pojedziemy naokoło wyspy, bo dzisiaj taki typowy plażing, bo dzisiaj jest tak ciepło, że nie dałoby się chodzić po tych miasteczkach.
Ale to nawet bym nie chciał chodzić.
To jedynie w górę. Dzisiaj moglibyśmy do tego terroru jechać
Tu się chodzi do Araku. Ja to wszystko znam z mapy. Gdzie mam teraz jechać?
prosto, za drogą. Jakbyśmy mieli jeździć dzisiaj i zwiedzać takie Puerto de Moganito
Za 600 metrów skręć w prawo w zjazd.
za 600 metrów, to byśmy tu dostali dosłownie padaczki od słońca, bo musisz się trzymać na Maspalomas właśnie.
Już tam.
Tego GC1. Więc także dzisiaj jedynym rozsądną rzeczą poza plażami byłyby góry, bo tam będzie dużo chłodniej.
Skręć w prawo w zjazd.
Terror, to miasteczko i tak dalej. I ja w ogóle muszę kupić pamiątki.
Don't let me down, down, down. Don't let me down, down, down. I wanna be up, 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 so high.
Pokoju. Naprawdę, jeżeli chodzi o hotel, to bardzo Wam polecam. Jest to hotel Abora Interclub Atlantic w San Agustin. Jest 500 metrów do plaży, ale tutaj kompleks basenowy dla dzieci i dla dorosłych jest tak super, że na tą plażę po prostu będziecie chodzić sobie od tak, na chwilę, na przykład, żeby na chwilę tam posiedzieć. Jak widzieliście, byliśmy dzisiaj na takiej mini wycieczce, bo to była mini wycieczka na plaży Amfi, no przepiękna jest, jest tam taki wakacyjny klimat, wiadomo, taka komercyjna strasznie, bo tam jest taki wielki hotelowce, są dwa obok, ale no jest przeurocza i to jej dodaje jeszcze takiego czegoś, nie wiem, fajnego, bo nie ma tam nawalone leżaków, parasoli i tak dalej, więc naprawdę jest urokliwa. No i byliśmy wcześniej jeszcze na wydmach w Maspalomas i to nie koniec, bo pojedziemy jeszcze dziś. Widzicie, już jestem, wyrównałam się trochę. Tylko ta twarz, no ale ja twarz 50, wiecie, albo wiecznie młoda, albo stara i pomarszczona od tego. Zresztą ja mam tak z buzią, że mnie opali i mi się złuszcza od razu. Ale nie wygląda to jakoś tragicznie.
No i co? Czekam na wolną łazienkę i pojedziemy jeszcze raz do Maspalomas, bo pojedziemy pod latarnię morską i może zahaczymy o ten karnawał, więc bądźcie z nami. Teraz telefon załaduję, bo mi się już rozładowuje. Drugi chyba mam naładowany, bo na nim mam mapkę. Wzięłam ten mój stary telefon i powiem wam, że to jest super rzecz. Tylko jedna rzecz, nie wzięłam sobie ładowarki do samochodu. Co prawda w samochodzie, który mamy wypożyczony, jest wejście na USB, więc sam kabel wam wystarczy od ładowarki, ale no ja do mojego muszę mieć na C wejście i mam taką ładowarkę do samochodu, gdzie są różne te wejścia i żałuję, że jej po prostu nie wzięłam, bo byłoby, ale ten telefon zawsze mogę doładować i się przyda to, bo jutro jedziemy na taką no konkretną wycieczkę, bo pojedziemy chyba jutro w te góry, pojedziemy do Terroru i tak dalej, a w czwartek, w ostatni dzień zrobimy sobie objazd wyspy naokoło, bo ma być zachmurzenie, takie konkretne zachmurzenie, więc w górach nic nie zobaczymy, a mimo że będzie ciepło, to ta wycieczka nie jest jakaś taka długa, więc wrócimy sobie jeszcze właśnie na obiad i posiedzimy sobie przy hotelu. Użyjemy tego słoneczka, a następny dzień, nawet jakby się to słońce pojawiło, no to będziemy jechać dookoła i zwiedzać. I chodzenie po takich miasteczkach, gdzie chcemy jechać, będzie dużo, na przykład Puerto de Mogan będzie dużo przyjemniejsze w takim zachmurzeniu niż w pełnym słońcu. No dzisiaj to była jakaś tragedia, chociażby przejść z parkingu, bo jest taki upał był dzisiaj. No dzisiaj chyba był najcieplejszy dzień, chyba ten drugi dzień po naszym przyjeździe, sobota też była taka ciepła, ale ten był totalnie bezchmurny, nie było grama chmurki na niebie. Jakieś tam były, ale nie zasłaniały słońca, więc było ten. Więc teraz tak, poleżeliśmy jeszcze nad basenem, bierzemy prysznic, pierwszy mąż, potem ja, ogarniamy się, idziemy na kolację, bo jest już godzina 17:47, u Was 18:47 i my mamy od 18:00 kolację. Ja w sumie nie jestem jeszcze taka głodna, ale chcemy właśnie jechać i trzeba coś teraz zjeść. A potem ma być karaoke. Jeszcze rzucaliśmy rzutkami. Ja w ogóle nie umiem <laughs> rzucać rzutkami. Ale Mateusz miał drugie miejsce, także no. No i tyle na razie w tym vlogu.
Be up, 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 so high. 'Cause I've been down, down, down. I've been down, so down, and now I'm done. I'm aiming for the sky. Don't Let me down. Don't let me down. Don't let me down. Don't let me down.